Witajcie moi mili na kanale <clears throat> Amaranthine-tarot. Jest to czytanie Wybierz kartę. Macie jeszcze chwilkę czasu się zastanowić, która karta najbardziej Was energetycznie przyciąga. Karta numer jeden, karta numer dwa, karta numer trzy i karta numer cztery. Dobrze, zaczynamy od karty numer jeden. Resztę sobie na bok przesunę, żeby nie przeszkadzało. Dobrałam dwie karty, które będą rozwiązaniem i przekazem na najbliższy tydzień. Więc tak, dla osób, które wybrały jedynkę, od poniedziałku będziecie mieć na głowie wiele spraw. Będziecie szukać rozwiązań problemów. W uczuciach zmuszeni będziecie dokonywać wyborów, na przykład jak spędzić wspólny czas, czy nie różnią Was priorytety, będziecie się nad tym zastanawiać. W finansach jest możliwa rozrzutność, niepotrzebnie ulegniecie jakimś takim swoim zachciankom, tak? Karta Świat mówi o tym, że nie spotka Was w tym tygodniu nic nieprzyjemnego, tak? Możecie być spokojni. To karta dobrych kontaktów i często też podróży, tak? Więc to tyle, jeśli chodzi o energetykę dla jedynek. Więc zapowiada się taki tydzień, w którym po prostu będzie dużo spraw na głowie, tak? Będziecie szukać rozwiązań, dokonywać jakichś wyborów. E, teraz przejdźmy do energetyki dla osób, które wybrały dwójeczkę. I czytanie dla Was. Karty już wcześniej przetasowałam je wylosowałam, bo po prostu jest mi tak teraz łatwiej, bo trzymam kamerę w dłoni i, i nie byłoby mi to na rękę teraz tasować. Więc tak, dwójeczka. Co dla dwójeczki? Jest to rycerz pucharów. Będziecie zmuszeni przejąć kontrolę nad emocjami, tak? Postarajcie się nie wpadać w skrajności przesady. W nadchodzącym tygodniu, droga dwójeczko, zastanów się, co jest dla Ciebie naprawdę ważne.
Widzicie? Nawet na tej karcie widać osobę, która po prostu spogląda w niebo, e, podziwia nocny krajobraz i, i myśli, rozmyśla, zastanawia się. Więc tak wy będziecie zmuszeni się po prostu zastanowić, co jest dla was ważne. W miłości możecie czuć taki pewien niedosyt, tak? Ciągle będzie wam towarzyszyło takie poczucie, że, że, że brakuje wam partnera idealnego, że nawet jeżeli macie partnera, to po prostu on nie spełnia jakichś tam waszych oczekiwań, tak? E, karta pustelnika e, mówi o tym, żebyście skupili się, drogie dwójeczki, na, na swojej psychice. Pomedytujcie, to pozwoli wam w rozwinięciu duchowym, tak? Gdy zagłębicie się w siebie, to znajdziecie odpowiedzi na, na jakieś takie nurtujące was pytania. Odkładam dwójeczkę. Teraz przechodzimy do trójki. Dla tych, co wybrali kartę numer trzy, tak, czytanie. Już biorę kartę. Tak jak mówiłam wcześniej, potasowałam i wylosowałam wcześniej, bo trzymam teraz kamerę i byłoby mi to nie na rękę, żeby, żeby to <laughs> wykonywać jakoś wszystko sprawnie. Mm, więc tak, szóstka mieczy e, to taka zapowiedź, żebyście nie bali się zmian. E, Pomimo tego, że szóstka mieczy symbolizuje taki powolny postęp w życiu, w którym bardzo ostrożnie stawia się krok do przodu, e, to mimo to jest to taka zapowiedź zmian, która może dotyczyć praktycznie wszystkiego. Czy to będzie nowy dom, czy nowa praca, czy nawet nowy ty. Wiadomo, nowy rok, to jak to mówią, nowy rok, nowa ja. Czy tam nowy ja. I, i więc czas takich zmian i pracy nad sobą. Król kielichów mówi o tym, że to jest w sumie taka zapowiedź przyjemnych sytuacji, zwiastun na przykład randek, czy innych tego typu takich romantycznych i wzruszających wydarzeń, tak? Więc taka będzie energetyka w nadchodzącym tygodniu dla osób, które wybrały trójeczkę. Teraz energetyka dla czwórek, dla wszystkich tych, którzy wybrali kartę numer cztery. Tak jak już mówiłam w wcześniejszych czytaniach, karty już wylosowałam wcześniej, bo teraz nie byłoby mi to po prostu poręczne, bo trzymam kamerę, więc teraz jedynie odczytuję dla Was przekaz.
Królowa Mieczy dla czwórek mówi, że będziecie kierować się intuicją. Ostrożnie i, i wiernie ideałom będziesz podejmować decyzje. W uczuciach po, pokazuje taką dominację kobiety w związku. To ona dyktuje zdecydowanie warunki. Co jeszcze w tym tygodniu? Jaka energetyka? Energetyka rycerza pentakli, więc w sumie jesteś gotowy do pracy nad związkiem. Jeżeli są jakieś problemy, masz ogromne poczucie obowiązku. Karta mówi w negatywie o powielaniu jakichś na przykład starych błędów, tak?